Mleko. Z niego robimy pyszny żółty ser, w który wkładamy tyle serca, że nie ma miejsca na żadne konserwanty. Taki dobry, taki sielski. Hochland Sielski z zielonych płuc Polski.
I'm just trying to be myself, not you. Stranger to stranger, you, but man, I can't do what strangers do. Just trying to be myself, not you. The hate you do won't stick like glue. Just trying to be myself, not
To wszystko zostaje tu z nami na dobre. Zalando.
Idealny trawnik zaczyna się od ciebie. I ciebie, i ciebie. Może szukasz najlepszej trawy z Iławy, takiej jak słońcoodporna trawa niewymagająca częstego podlewania. Może wiesz, że dobra ziemia to podstawa dobrego trawnika. A może potrzebujesz nawozu do trawników Agrekol polecanego do ogrodów o dużej powierzchni. Z Castoramą stworzysz trawnik idealny do twojego ogrodu.
Zamów przez telefon lub na castorama.pl. Z dostawą do domu lub odbiorem w sklepie.
Gdzie szukać kosmetyków dla skóry trądzikowej?
Jak to gdzie w drogerii Super-Pharm? Dermokosmetyki Cannabi Gold z CBD dla skóry mieszanej i tłustej 30% taniej.
Gdzie?
Jak to gdzie w drogerii Super-Pharm i na superpharm.pl.
Gina Rossi. Dostępny w sklepach CCC i na CCC.eu.
Do usłyszenia później, pa!
We're living in the moment, now and every day. Keep the world outside, together we will stay.
Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile, no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way.
I am sailing, I am sailing home again.
Co minutę do mórz i oceanów trafia ponad 20 ton plastiku.
Możesz wspierać akcję Mniej Plastiku i zyskać nawet 500 zł premii, wybierając konto dla Ciebie. Z pierwszą kartą z ekotworzywa, które szybciej się rozkłada, by nigdy tu nie trafić. Credit Agricole. Mniej plastiku na Twoim koncie.
Zostań baristą w swoim domu. Kup dowolną kawę MK Cafe. Wygraj w loterii Express Barista Milk z funkcją spieniania mleka i ciesz się smakiem latte macchiato.
Szczegóły na loteriamkcafe.pl.
Glovo to aplikacja, która dostarczy Ci cokolwiek zechcesz. Na przykład smacznego burgera, na dobre zakończenie dnia, albo wszystko, czego potrzebujesz z supermarketu. Natychmiast. Nawet paczkę pieluch w razie nagłych wypadków. Zamów Glovo, a my załatwimy resztę.
Odczuwasz nerwowość? Jakbyś właśnie rozbrajała bombę? Weź Magne B6. To lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Brytyjskie wybrzeże usiane jest niezwykłymi posiadłościami. Kochamy to miejsce. Czuję się jak na mostku wielkiego okrętu.
Charlie Laxton odwiedza bajkowe domy nad morzem. W poniedziałek o 21 w Domo Plus.
Mieszkania nowe i stare, tanie i drogie.
Szukam mieszkania pod inwestycje.
W samym centrum albo gdzieś w okolicach.
To może być wyzwanie.
Ładne.
Czy usłyszałem ładne?
Super, że jest garderoba. No, ja się widzę w tej kuchni.
Fajnie, dużo słońca. Czuję się jak w domostwie śródziemnomorskim.
Troszkę dla mnie za surowy.
A jaka jest cena tego mieszkania?
949 tysięcy złotych. 13. sezon programu Wyzwanie Nowe Mieszkanie tylko w Domo Plus.
Masz Canal Plus Premium? Masz dużo więcej. Wyjątkową kolekcję Canal Plus VOD. Bez opłat, bez reklam, mnóstwo filmów i seriali. Oglądasz, kiedy chcesz. Na przykład teraz. Zobacz hity miesiąca Canal Plus VOD. To wszystko i dużo więcej po podłączeniu dekodera do internetu.
Nazywam się Maria Semczyszyn, jestem dekoratorką i trenerką homestagingu. Pomagam